Siemano ludziska, jestem Dorszu, witam was w kolejnym filmie z Obcego. Mała informacja. Wczoraj robiłem live'a na Twitchu. Bardzo fajnie, przyszła jedna osoba, mój kolega. <laughs> Myślałem, że chociaż ktoś inny przyjdzie, ale dobra. I zmieniłem poziom trudności na koszmarny. Więc będzie ciężej i rzecz, która się najbardziej zmieniła, już z nim gadałem. Rzecz, która się najbardziej zmieniła, to to. To wygląda, jakby był wentylacja, się boję, co będzie, jak wejdę w wentylacji, serio. Przecież to chyba takie errory teraz. No dobra.
Come on. Let's work together, huh?
No tak koszmarny sobie jeszcze prawie ten poziom skończyłem.
Mutual benefit, keep moving. The area you're in was run more unstable patients.
Ale mnie pod koniec złapał tam gdzieś przy drzwiach.
That's right. Along that corridor.
Dobra. Szybciutko, bez schrzaniania się. Mam na razie dobry humor, bo nikt mi nie przerywa w nagrywaniu. Mam karteczkę wywieszoną na drzwiach. Bo wziąłem ją 20 razy koło drzwi, żeby nie spadła.
You're there. That's Morley's office.
Kucamy szybko.
The passcode should be in there somewhere.
Czołganie się. Tor przeszkód. Wstajemy. 1702. Tak, tak. Patrzcie.
Have you found the passcode?
1702. No.
Look, we'll need the physical keycard too. Morley always kept it on him. Find him.
Warning. Medical facility quarantine breach detected. Warning.
Relax.
Medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Ja mam jego wywalone. Ja wiem, gdzie on idzie. On pójdzie gdzieś tam w pizdu, ja szybko sobie przejdę na spokojnie, na chillaucie. Zrobię wszystko, co muszę i koniec. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie. Coś masz? Masz.
You are sitting by a river, next to a sturdy bridge. Birds fly above. A magical trail rather than an average floats on that river. You are watching the passage. The surface, separate from you.
Nie ma sensu tych map zbierać. Znowu gdzieś tu tupta, ale nie ma, ale nigdzie. Teoretycznie gdzieś tu tupta, ale jednak w praktyce go nigdzie tu nie ma. Ja wiem, gdzie mam iść tam, ale mam to w dupie. Tutaj wszystko jest... No i na live szkoda, że nikogo nie było, bo to był taki śmieszny moment, że ja szedłem tędy, a obcy był tutaj. Dokładnie tutaj, przede mną. Pobiegłem do pokoju i zamknąłem drzwi. Patrzcie, tutaj może tak klik i zamknięte. I tak przed obcym się zamknąłem. Ale fajny morek.
Zamknij to. <laughs> A to było wyczute. No zresztą chowam się lepiej. Zaraz się drzwi otworzą mi przed twarzą. No i w tej cutscence, co to brałem ten. Ripley mówiła, że ale go ulepszyli. Że takie tam, no nie. Fajne ulepszenie. Było wszedł do wentów. Ale jeszcze skoczę do jednego pokoju po jedną rzecz i będzie gites. Wiem, że to mi nic nie daje, ale lubię sobie pocelować. Bomba rutowa. Ja ją w życiu chyba nie będę miał. Na poziomie średnim i trudnym ja miałem tego tyle, że ja dzielę. A teraz mam tego tyle, że mi na nic nie stać. Na wieżę apteczkę mogę sobie zrobić. Nie ma po co. Gdzie to prowadziło? On mnie chyba widział. On nas widział. Wejście działa normalnie. Trochę gorzej, <laughs> ale normalnie. Jak wejść. 200 IQ. Tylko żeby nie przyszedł do wenta. On jest przy wencie. Ja pierdzielę, dobra, nie, nieważne, bo chciałem tam rzucić jakiś hałaśnik, żeby on tam po prostu poszedł. Tak postał sobie tam chwilę i a ja bym sobie spierdzielił teraz. To on tam jest. Idź w drugą stronę. Idź. Wyczute. Na czas go zrobiłem. A słyszeliście to życzenie? Do odważnych świat należy.
Skąd on to wiedział? Ja tego jeszcze nigdy nie widziałem tej animacji. A, Boże, to widziałem. Ej, ale widzieliście, skąd on wiedział, że tam stoję? Nonsens. Ja to mi się normalnie za każdym razem, za pierwszym razem tak ciach, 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 misja zrobiona, fajnie. A tutaj się teraz będę z tym pierdzielił. Cały odcinek będzie z jednej misji, ja przeważnie robiłem po dwie.
Come on. Let's work together, huh?
Trudniejszy poziom, no.
Mutual benefit. Keep moving. The area you're in was for our more unstable patients, those who had trouble adapting to deep space.
Just tell me where to go, Coleman.
Tragic cases. That's right. Along that corridor.
Wiem, się zhakować, żeby ci to wszedł. Okej.
You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere. Have you found the passcode?
9702. Już go pamiętam na pamięć, od dwóch lat go znam.
Look, we'll need the physical keycard too. Morley always kept it on him. Find him. Relax. I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Już chyba nawet chyba nie trzeba. Gdzie on idzie? No. Tak żeby się do mnie teraz przecież nie było w scenariuszu, co ty rozwalasz? Kolego.
It is warm. You are among friends. The sun is high in the sky. How do you feel?
Nie. Gdzie on jest? Aha, się mi się przyda.
I lotnij mnie się nie da. Muszę się poza zasięgiem drzwi. Zresztą zrobię już tą... Może to się baguje, dlatego że ja pomijam tą część misji. Bo tak nagle z dupy mi widział przez ścianę.
Morley, Morley.
Morley, Morley 29. To mnie denerwuje. Chciałem sobie sprawdzić mapę, gdzie on... Odkąd on może przyjść. No więc nie ma sensu jej zbierać, bo ona i tak się nie pomyśli. Nie idź tu, idź. Nie lubię tego. Ja pierdzielę, drań balony. No na tym poziomie on jest przesrany, co jest?
Come on. Let's work together, huh? Mutual benefit, Morley. The area you're in was for our more unstable patient. That's right. Along that corridor. You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere. Have you found the passcode? Look, we'll need the physical keycard too.
Mam plan, będę brał rację, rzucał tak za siebie, żeby on stał cały czas w jednym miejscu.
Morley always kept stuff. Find it. Relax. I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Ciekawe, czy jak jest ta animacja, to mogę sobie tutaj przejść na spokojnie. Przechodzę, już będę bliżej.
On nie może znaleźć. Czemu nie zagląda pod łóżko? A, tak. Dałem nadzieję złudne. Myślałem, że mnie nie może znaleźć. Że jest animacja i on tak ma wczytany, on się musi obrócić. Jak pójdzie dopiero, to zaczyna mu się sztuczna inteligencja. A nie jakaś scenka. Taka jakby. Przesrane, ja myślałem, że mogę sobie normalnie przejść. Dobra, ciul.
Come on. Let's work together, huh? Mutual benefit. The area you're in was for our more unstable patients. That's right. Along that corridor. You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere. Have you found the passcode? Look, we'll need the physical keycard too. Morley always kept it on him. Find him. Relax. I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Co? Jest nade mną.
Morley, Morley.
Od razu.
No, tu jest, wiedziałem. No, pewnie. No, come here. Alien fucker. No i co ty tu robisz? Co? Tak kliknąć miałem. A dwa przyciski jest! A kliknąłem od razu S i dwa przyciski, odwrotnie. A pierdolę, ale skurwysyn wiedział, tu ja nawet wstać nie mogę. Klik. Dobra, lecimy.
Come on. Let's work together.
Zamknij mordę, już wiem, co chcesz mówić.
Mutual benefit, Morley.
Zamknij się, nikt cię nie lubi, nie masz przyjaciół.
The area you're in was for our more unstable patient. That's right.
Ja mnie robisz, kosmitą będę musiał się użerać.
Along that corridor.
No, jakbyś stał tutaj, to bym nawalał przez szybę i ci w ryj strzelił. Niczym w CS-ie. Let me in.
You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere.
Nie no, tego to kosmita nieźle wziął. Jeszcze ci ludzie go powiesili za kręgo... On tak został nabity przez kosmitę. Ale że w dupę, pręta. No, ja bym nie chciał tak umrzeć.
Have you found the passcode? Look, we'll need the physical keycard too.
Jeszcze jak długo tak wisi. Aż szkieletem został.
Morley always kept it on him. Find it.
Jeszcze ma jakiegoś gwoździa we łbie.
Warning. Medical facility quarantine breach detected. Warning.
Relax.
Medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Co ty tu robisz? Co to słyszę w ogóle?
This czujnik is useless so much. No co, oni... Nie dość, że tak się miga śmiesznie, ledwo co pokazuje, to jeszcze pokazuje na mniejszą odległość niż na innych poziomach. No. Nie jest. Myślałem, że to on. Ja nawet nie wstaję, bo on zaraz tu przyjdzie. Kucak. Szybciej, podejdź tu. Chodź, otwórz się. Proszę, wejdź. Ripley. Amanda. Ten tam jest. On wraca. Że jak zdecyduję się wejść w went. Nie widziałeś mnie. On tam w wencie siedzi. Ja się boję wyjść. Bo to jest otwarte. Spierdalaj stąd. Siul, idę. O cię. Myślałem, że on jest już w wencie gdzieś, a ja nie zauważyłem, kiedy on idzie. Jeszcze się okaże, że on jest tutaj za... No, tak myślałem. Wentem przeszedł. Ja nawet nie słyszysz tego.
Oddychaj, Ripley, oddychaj. Nie wiem, teraz będzie za chwilę też szafki sprawdzał. Wy widzicie to wyczucie czasu? Kiedy ja wchodzę, to on przychodzi. Wrócił, jest tu. To jest trochę już nudna się robi. Chłopie, nudny się robisz. Dobra, przejdę sobie spokojnie. Dam radę chyba przejść. Powinienem dać radę. O, coś miałem. No, słyszałem. Widzicie, gra w ukryciu lat. Ja się schowam. Nie, nie, wróć, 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 ja nic nie chcę, nie, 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 wróć, wróć, wróć. O. W wencie jest. Jak to jest tak, on jest gdzieś tu.
Zawrócił się, dobra. W ostatniej sekundzie się zawrócił. Poszedł do racy sprawdzić, co to jest. Ja się boję nawet to odpalać, żeby nie... Nie wziąłem chyba tego. No, ale to już z tym. Może kiedy indziej. Nie pamiętam, czy dałoby się kiedy indziej, ale kiedy indziej. Był tu. Słyszeliście kroki? Czy nie? Ja słyszałem. No tu jest. Dobra, nie ma go, już koniec misji.
Damn you, Kuhlman! You knew that thing was here!
Now that's unfair. I thought it might be there. There's a difference. Now, the passcode.
1702, okay? Now let's get down to the dispensary.
Of course, of course. A promise is a promise. I'm sorry for putting you through this. I'm going to step into the other room to punch the code in and prime the elevator. Then we can use the keycard to take the elevator down. There. I'll collect my things and we can leave.
Teraz będzie akcja. No i tak chciał mnie w ciula zrobić, żebym ja wszystko robił, żebym mnie obcy wpierdzielił, ale coś mu nie pykło. Szybciej Ripley. No, on dopiero wszedł do wentów. O, pierdziele. Całe szczęście. Dobra, gdzie tu jest zapis? Tutaj. Dobra, więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Nie chce mi się grać dalej, bo długo mi zajęła jedna misja. To kontynuujemy w następnym odcinku, co na razie CS nie nagrywam, bo mi się za bardzo nie chce. Może jeszcze jakiś stream by dzisiaj wleciał na YouTube, ale nie wiem. Ale dzisiaj, kiedy to nagrywam, to zresztą nieważne. Więc dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!